Życie kulturalne naszego kurortu tętni przez cały rok. Służymy mieszkańcom oraz przybywającym turystom, którzy zachwyceni tym uroczym zakątkiem często do nas powracają, a niekiedy zostają już na zawsze. Polanica Zdrój jest także miejscem chętnie odwiedzanym przez artystów szukających ciszy i weny twórczej. Zachwyceni miastem i okolicami stają się naszymi ambasadorami, co z kolei pozwala nam organizować wyjątkowe wydarzenia. Ta wielobarwność repertuarowa jest w dużej mierze zasługą naszych partnerów. Dlatego ogromnie cieszymy się z nawiązania współpracy z firmą, która rozumie i czuje szeroko pojętą kulturę. Wierzymy, że razem uda nam się jeszcze bardziej poszerzyć repertuar zarówno dla mieszkańców, jak i turystów. A wspólna budowa kulturalnej oferty na tak podatnym gruncie będzie się pięła coraz wyżej i wyżej. Wszak Ogrody Pieniawskie to specjaliści w niebanalnych, przemyślanych i innowacyjnych projektach.